Witam serdecznie, dobry wieczór, Beata Matusiak i
Marta Leja Broncel, witam serdecznie.
nastawiamy sobie czas, ponieważ jesteśmy gaduły, piętnaście minut, żeby nam przypomniało, <laughs> żebyśmy się pilnowały.
Tak, tak.
I chcemy w tym naszym spotkaniu, w tym naszym krótkim projekcie porozmawiać sporo o emocjach, o emocjach w przedszkolu, ponieważ jesteśmy praktykami, pasjonatkami również życia w przedszkolu, pracy w przedszkolu, pracy z przedszkolakami. I chcemy dzisiaj poruszyć temat, czy akceptować wszystkie emocje. Jak to jest u Ciebie, Martunia? Co Ty na ten temat uważasz?
Wszystkie. Ja absolutnie wszystkie. Y, jest to trudne, y, dlatego że te emocje są bardzo żywe, bardzo intensywne, y, bardzo skumulowane, bardzo, ym, rozbiegane, bym powiedziała, często z płaczu w wielką radość przechodzą dzieci, y, z wielkiej tragedii w wielką fascynację, y, i te emocje bardzo trudno, znaczy ja to doskonale rozumiem, sama takimi dysponuję na co dzień, emocjami bardzo <laughs> silnymi, y, natomiast często nam dorosłym jest, y, trudno to, y, zaakceptować, szczególnie, że my, mm, mamy już taką umiejętność panowania nad swoimi emocjami. Dzieci nie posiadają tej umiejętności panowania i są takim, ym, bardzo, mm, łatwym do, mm, do, do, jakby to powiedzieć, y, bardzo łatwo je zranić, tak, żeby pokazać, że tych emocji nie pokazuj. Nie chodzi o niepokazywanie tych emocji czy nieodczuwanie, ale o radzenie sobie z nimi. I coś, co posiadamy my jako dorośli, tak, czyli tą umiejętność, y, radzenia sobie z emocjami, tak, czyli potrafimy powstrzymać te łzy i wiemy, Boże, Boże, rozmarzy mi się tusz, to sobie wachluję, mach-, macham tymi, y, swoimi firankami, no ja nie mam firanek, no ale powiedzmy, <laughs> generalnie wiemy, co robić, nie? Albo głębokie oddechy, żeby się nie rozpłakać. Y, są tacy, którzy, żeby się nie wkurzyć, wychodzą na zewnątrz, zakurzą sobie fajkę, będzie wszystko w porządku. Mm, co ma zrobić dziecko w takiej sytuacji, tak? Kiedy coś mu, y, nie odpowiada i na dodatek, y, odczuwa jakiś stan, który jest, y, jakiś skrajny, nowy i ono do końca nie wie, co się z nim dzieje.
Mhm.
Mm, więc to jest to podbijanie tego stanu.
Dokładnie. Mhm.
Nie dość, że się boję, to na dodatek nigdy wcześniej się tak nie bałem, nie bałam, to, na do-, to nie wiem, skąd to się we mnie bierze, więc jeszcze po-, podbijam sobie ten Trudne, te trudne emocje jeszcze podbijam dodatkowymi emocjami, no bo nie wiem, skąd one pochodzą, tak? I nie wiem, co z nimi zrobić. Boli mnie brzuch ze stresu, to my wiemy, że będę przed występem, boli mnie brzuch, muszę sobie pooddychać, wyjść na świeże powietrze. Dziecko boli brzuch z emocji, nie wie, dlaczego go boli brzuch, że to się wiąże z tymi emocjami, tak? Albo boli głowa po występie i, i nie potrafię tego kontrol-, kontrolować, regulować.
Regulować też. Mhm.
I przedszkole to jest ten cudowny czas, kiedy dzieci poznają swoje emocje.
Mhm.
Zabranianie poznawania tych emocji no jest zabranianiem dzieciom odczuwania czegoś, co po prostu jest. Fajne i niefajne.
To jest to dokładnie, na co chciałam zwrócić uwagę. Słuchajcie, kochani, napiszcie chociaż dzień dobry, cokolwiek, bo nie wiem, czy jest jakiś odzew od nas, nie widać, czy nas widać i słychać, ogólnie rzecz biorąc, i czy się zgadzacie razem z Martą, bo ja pociągnę, że ja też zgadzam się jak najbardziej akceptować wszystkie emocje. Może nie możemy godzić się na wszystkie zachowania, które płyną poprzez te emocje, ale mi się jeszcze nasuwa coś takiego, co jest bardzo ważne dla mnie, że nawet jeżeli ja bym nie akceptowała tych emocji, dzień dobry, witam, tak jest super, dziękuję za to, to co z tego, to co powiedziałaś, jeżeli te emocje już są i teraz jeżeli ja nawet nie godzę się na co, zaakceptuję, to te emocje i tak będą, tylko że one zostaną albo zamrożone w tym dziecku, bo dziecko się wycofa, przestraszy, mało tego, on nie będzie wiedział do końca, co się dzieje.
Nie, nie.
Będzie myślał, że na przykład powiedzmy, że to jest złość, tak? Że to on jest zły, że coś z nim jest nie tak, że on robi coś nie tak, a przecież to się pojawiło. On czuje, teraz jakbyśmy zaprzeczali rzeczywistości, a przecież te emocje są. I teraz dla mnie bardzo ważna rzecz, która tutaj jest, to komunikat, jaki dajemy dziecku. Po pierwsze sobie, bo akceptacja jest związana z tym, że widzę to dziecko i widzę, co się z nim dzieje. On dostaje komunikat, okej, coś się dzieje, zobaczmy, co to jest, co możemy z tym zrobić. I kolejny komunikat dla nas, my się możemy przy tym rozwijać. Dlatego, że jeżeli nawet jest to skrajna sytuacja i możemy sobie powiedzieć, kurczę, dlaczego mi się to, dlaczego mi się to pojawia? Właśnie dlatego, że możemy się też uczyć, jak w związku z tym się my zachować, co ta emocja mi robi, co to zachowanie dziecka mi robi, co się ze mną dzieje, jak ja reaguję. Także dla nas, dla mnie bynajmniej jest to również rozwój naszego warsztatu, rozwój naszych kompetencji w związku z emocjonalnością dziecka. <laughs>
Ja, my pracujemy od kilku lat na tej takiej, nie powiedziałabym, w mentalności fińskiej bym bardziej powiedziała, jest tam takie, jest tam taka metoda kivi ja vesi, kivi ja vesi, czyli kamień i woda, że nasze emocje są czasami jak kamień, twarde, ciężkie, a czasami są jak woda, płynące i lekkie, ale i te, i te są naturalne.
Dynastii. Mhm.
I to jest takie, ten kamień i woda w tej przenośni jest taki do, dosyć dobre dla mnie podsumowanie tego, ponieważ i to, i to jest częścią naszej natury, tak? I te, mówimy na to potocznie dobre i niedobre, ja wolę, jak nazywamy je trudnymi i, i pozytywnymi, ale tu
Ja bardziej powiem służące mi albo nie, tak? Te, które mi się, y, służą mi albo nie.
tak, gdzieś one trudniej jest sobie z nimi radzić, bo nawet z tymi pozytywnymi czasami jest trudno sobie poradzić, nie? Z, z nadmiarem radości czasami sobie nie możemy poradzić, nie możemy zasnąć, przeżywamy emocje, dzieci nie mogą zasnąć i gdzieś tam druga, trzecia godzina, albo bo to było zakończenie przedszkola, albo super ekstra film, albo nie wiem, komunia, urodziny, czy inne historie z wielkimi balonami i to jest bardzo trudne do, do przeżycia.
Ja taka jestem. <laughs>
Natomiast um, pamiętam jedną z moich, z moich, Hania miała zresztą na imię, moja dziewczynka z przedszkola, chociaż już jest dzisiaj nastolatką, ona pięknie występowała, natomiast w ogóle tego nie y, lubiła, ale nie potrafiła przełamać w sobie tego strachu, strachu i lęku przed sceną. I zawsze, zawsze tak mówiła. Ja dzisiaj nie wychodzę. Koniec. <laughs> A była tym naszym takim czarnym koniem.
Mhm.
I ja długo, długo przed występami zawsze brałam Hanię i mówiłam, słuchaj, będziemy ćwiczyć różne metody, tak? Oddychanie, ściskanie rąk, nie wiem, zanurzenie rąk w zimnej wodzie, jak będziesz chciała, przytulenie, cokolwiek. I nauczyła się do tego stopnia, że jak już przychodził ten moment, ona miała sześć lat, i, i mówiła, pani Marto, pani Marto, teraz najpierw ściskamy ręce. I ona mi mówiła, co będziemy robić. Ja mówię, dobra, dobra, czy już wystarczy? Wiesz co, teraz mnie przytul, okej, to co, może jeszcze oddychanie? I ona już potem sama wiedziała, dobra, już mogę iść, nie? Jest okej.
Mhm. Jest okej. Marta, właśnie
<laughs> Zaopiekowana i ważna.
Właśnie o to chodzi. Dla mnie ta akceptacja emocji to jest pokazanie dziecku właśnie, że jest ważne. Mało tego, jest możliwość, jest ta przestrzeń do tego, żeby albo dziecko znalazło, bo często jest tak, że ono znajdzie sposób, co może mi pomóc w tej sytuacji. Nieraz oni, dzieci jako dzieci podpowiadają mi dużo więcej niż ja wiem już chociaż jako osoba dorosła. Nieraz są to śmieszne takie rzeczy, ale one rzeczywiście rozładują napięcie. Bo o co w tym wszystkim chodzi? O to, żeby dziecko poczuło się bezpiecznie, zaufało nam i wiedziało, że my chcemy dobrze, że my nie chcemy go naprawiać, nie chcemy go zmieniać, tylko chcemy mu pokazać, że to, co powiedziałaś wcześniej, emocje to jest coś naturalnego, coś, co w nas występuje, mało tego, coś, co jest komunikatem dla nas, że albo jakaś potrzeba jest niezaspokojona, albo jakaś granica przeskoczona, tak?
Tak.
przekroczona. Także to są ważne komunikaty i żeby dzieci też się oswajały z tym, bo jeżeli my mówimy, okej, to jest w porządku, co możemy z tym zrobić dalej, co możemy zrobić inaczej, co możemy zrobić w zamian, to ono się też uczy. Ja miałam też, bo tak do praktyki, jeżeli właśnie gdzieś występowaliśmy, to nam pomagał humor. Zawsze z dzieciakami, jak już się ustawialiśmy, żeby wyjść, to zawsze mówiłam, to co, dziadkowie, babcie albo tam rodzice, ubieramy je co? W pieluchy, w pampersy, <laughs> słuchajcie, to taki śmiech był nagle i to było takie trochę rozładowanie przed tym, już sobie szliśmy z uśmiechem na twarzy i to też pomagało.
Tak.
Ale oddech też jak najbardziej, bardzo lubiłam ćwiczyć z dziećmi i zresztą uważność jest dla mnie jako w codziennym życiu ważna. Co sądzisz jeszcze tak, bo już malutko czasu, pięć minut, słuchajcie, zostało, jeżeli chodzi o akceptację emocji, ale w nas samych? Jeszcze o to chciałam zapytać, bo powiedziałyśmy o emocjach dzieci, no one jeszcze nie potrafią się samoregulować z tytułu tego, że nie mają jeszcze dojrzałego, e, układu nerwowego. A co z nami?
Y, y, tak, ym, mhm, tutaj Ma-, Marta pisze i ważne.
Marta też właśnie pisze, właśnie pokażę, bo bardzo to jest ważny komunikat.
Tak.
Dziękuję, Marta.
Y, my dorośli też musimy, znaczy cały czas mówię o tym, że uczymy przez przykład, a nie wykład. Jeżeli sami nie uczymy się regulowania swoich emocji, to dzieci będą, y, podłapywały te techniki naszego radzenia sobie z emocjami. E, kopiują, bo my uczymy dzieci przez modelowanie, nie w żaden inny sposób, więc jeżeli mówię, mm, e, dzieciom, no uspokój się, ale cała chodzę w nerwach, e, no to sorry, ale no nie mam takiej siły przebicia, ponieważ moje ciało będzie bliżej dziecka, będzie, mm, e, mówiło, mm, w taki bardziej, em, bliższy dziecku komunikat, to jest to moje ciało, to co, to co do niego mówi moje ciało, niż to, co mówi moje słowo. E, Więc to są, to są, e, niezwykle istotne rzeczy, dlatego tak ważne jest, żebyśmy sami potrafili siebie regulować, sami siebie odczytywać i dlatego tak ważne, ważny jest samorozwój nauczycieli w moim przekonaniu.
Mhm.
Umiejętność, ym, wyciszania się, jak wprowadzałam do przedszkola, y, mindfulness, tak, i, i umiejętność, y, oddychania, ym, y, próbowałam sama to robić, chociaż jest to bardzo trudne, ale właśnie wtedy się tego dowiedziałam, że ja jako osoba dorosła jestem w stanie na takim, ym, spokojnym oddechu, na takim relaksie wytrzymać bez, y, układania listy zakupów i następnych czynności sześć minut. <laughs> Nabrałam, <laughs> nabrałam pokory i myślę sobie, y, spróbujmy z dziećmi w przedszkolu, szczególnie z pięciolatkami, czyli w moim przekonaniu to dżdżownice są, y, które muszą się czymś ruszać, y, nogą chociaż czy ręką, y, bo to bardzo taki ruchliwy etap w życiu.
Aha. <laughs>
Y, spróbujmy od minuty, od dwóch minut, tak, żeby ponie-, y, m, odnieść sukces, a nie porażkę, że nie potrafimy. Mm, gdzie ja, jeżeli jestem w stanie wytrzymać sześć minut, a starałam się naprawdę i wiem, jakie to przynosi korzyści, yy, dzieci, które dopiero w to wchodzą, żeby nie odczuwały, że to jest nuda, y, i ma-, zmarnowany czas, który mogliśmy poświęcić na wyjście już na, y, podwórko i pokopanie piłki, y, żeby, mm, żeby miały ten sukces, niech to trwa krócej, tak?
Mhm.
Y, żeby poznawały swoje emocje, bo to jest, y, bardzo ważne, żeby potrafiły odpoczywać, mm, odczytywać je i bardzo ważne jest też to, żebym ja potrafiła, ja jako mama, y, ja jako pani, dzisiaj jestem bardzo zdenerwowana na sytuację, która mi się przytrafiła.
Mhm.
Nie wyszło mi dzisiaj tak, jak chciałam, byłam na rozmowie z rodzicem, z panią dyrektor, z kimkolwiek, jest mi smutno, jest mi źle, yy, potrzebuję chwili, muszę się przejść, przespacerować, tak? Mm, dziewczynom w pracy też, yy, często mówię, yy, jeżeli to jest trudna sytuacja, yy, wyjdź, zamień się z koleżanką, pamiętaj, że twoje emocje nie mogą w pracy, yy, z dziećmi wziąć góry, ale musisz je też zaakceptować i albo je wytuptać, wychodzić na spacerze, napić się szklanki wody, nie wiem, przewietrzyć się czasami też, yy, trzeba, tak?
Mhm.
Więc, yy, trzeba je też umieć zaspokajać, yy, u siebie.
Mhm. Ja bym to podsumowała, bo patrzę, że, patrzę sobie już na czas, że mi tutaj zaraz zacznie pipać.
Właśnie.
Zgadzam się jak najbardziej z Tobą, że warto zacząć też od siebie. Ja zawsze mówię, że jeżeli jesteśmy w czerwonej strefie, to absolutnie nie zaprosimy żadnego dziecka do zielonej strefie, do zielonej strefy, bo niby jak. I jeszcze to, co ważne i myślę, że u Ciebie też to wybrzmiało i ja się z tym jak najbardziej zgadzam, to ta nasza autentyczność, żeby pokazywać dzieciom, że my dorośli też się złościmy, też jesteśmy czasami smutni, oczywiście nie wylewamy wszystkiego, ale mówimy i też pokazujemy, aha, ja nieraz mówię, słuchajcie, jestem już na czerwonym, jaka jestem rozzłoszczona, poczekajcie, poddycham, wrócę do zielonego.
Mhm. No tak.
I oni też wiedzą już, co to jest zielone, co to jest czerwone, że to nie jest idź stąd, dlatego, bo ja się muszę uspokoić i, i to ty masz stąd wyjść, tylko po prostu ja potrzebuję tej przestrzeni na chwilę, że to dziecko nie czuje się winne.
Aha. Tak.
Kochana, patrzę na czas, mamy czternastą trzydzieści. Jakbyśmy miały tak podsumować, to dopowiesz, jeżeli czegoś zapomnę. Akceptacja emocji jak najbardziej, praca później z zachowaniem jak można inaczej, czyli ta sama regulacja, autentyczność wobec siebie, ale wobec dziecka.
Zdecydowanie.
Tutaj od Marty ten komunikat, tak? To, co płynie od nas, jestem tuż obok, jestem dla ciebie, czyli żeby dziecko czuło się bezpiecznie i że może nam ufać, bo to jest chyba najważniejsze. Bo w momencie, kiedy dziecko czuje się bezpieczne, jego układ nerwowy jest uspokojony, on może wchodzić w relacje, on też ma dostęp do kory przedczołowej po to, żeby mógł, mógł pracować, że tak powiem, logicznie, mógł łączyć to z faktami i zobaczyć tak naprawdę, co się stało.
Tak. Tak.
Czyli ja mówię, wtedy wchodzimy w pole serca, o, o uwaga, zaczyna działać.
Wchodzimy w pole serca i wtedy od tego pola serca możemy wyjść wyżej, żeby porozmawiać tak naprawdę, co się stało. Co byś jeszcze dodała na sam koniec? Żegnamy Was i do następnego razu. Martunia, dodaj coś jeszcze. <laughs>
Dodam jeszcze tylko, że te emocje ważne jest u siebie poznawać, ale pamiętajmy, że jak straż pożarna przyjeżdża, żeby zgasić pożar, to nie zastanawia się, e, kto ten pożar wzniecił, em, i, em, kto jest winny i dlaczego tak się stało, tylko najpierw trzeba ten pożar ugasić, czyli wyjść z tej czerwonej strefy, a rozmawiać o tym, co się wydarzyło, możemy potem, tak? Albo uprzedzać, y, w danej emocji i jakby przeżywamy ją. I tu nie ma miejsca na, y, taką rozmowę, jak my dzisiaj.
Mhm. Tu trzeba działać.
Tak.
Mhm. Tu trzeba działać, zaopiekować, jest bezpiecznie i znowu działać <laughs> z rozmową.
A działać. Właśnie tak.
<laughs> Żegnamy, kochani, pozdrawiamy i do następnego razu. Pa!
Bardzo. Dzięki.